Tymczasem u nas teraz zapraszam Państwa na spotkanie z reżyserem dokumentu i z bohaterem dokumentu KarakoRun. On jest biegaczem ekstremalnym, podróżnikiem, pasjonatem sportu, liderem wypraw, człowiekiem w nieustannym ruchu, jest założycielem projektu Bieg po emocje, który do tej pory zebrał ponad trzysta tysięcy złotych na cele dobroczynne. O swoich projektach opowiada zarówno podczas spotkań w wielkich firmach, jak i też na oddziałach szpitali czy w przedszkolach. Obecnie w kinach w całej Polsce promuje film dokumentalny zatytułowany KarakoRun, którego jest bohaterem. Tydzień temu, w czwartek, Szymon Makuch, o którym mowa, gościł ze swoim filmem w Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy. Obok Szymona Makucha w Bydgoszczy pojawił się także reżyser tego filmu, Adrian Dmoch, który wcześniej zrealizował między innymi taki dokument jak W pogoni za oddechem o człowieku, który chce wygrać jeden z najtrudniejszych maratonów na świecie, czyli gdzieś już tam Adrian Dmoch z tymi ekstremalnymi wyczynami różnych bohaterów miał do czynienia. No to zapraszam Państwa na spotkanie z twórcami filmu KarakoRun. Na początek Adrian Dmoch, reżyser tego filmu, a później w wywiadzie pojawia się również Szymon Makuch, bohater dokumentu KarakoRun.
Byłem w parku, w Parku Skaryszewskim w Warszawie. Wszedłem sobie na Instagrama, zobaczyłem, że mam jakąś wiadomość w folderze inne. Okazało się wtedy właśnie, że Szymon Makuch do mnie napisał z propozycją wyjazdu i zrobienia filmu o jego biegu, o jego biegu przez północny Pakistan.
Ty w parku, on do ciebie pisze. Twoja reakcja?
No przeczytałem, zobaczyłem, że on już napisał z dziesięć dni wcześniej, więc przez dziesięć dni nie widziałem tej propozycji, a propozycja mi się bardzo spodobała. Więc od razu mu odpisałem, że no jestem w tym, że bardzo fajny projekt i że cieszę się, że do mnie napisał. A napisał do mnie dlatego, bo wcześniej był na moich poprzednich filmach dokumentalnych, gdy akurat robiliśmy pokaz w Krakowie w kinie pod Baranami, więc znał moje filmy, kojarzył mnie, więc dlatego się do mnie odezwał.
Od pomysłu do realizacji długa droga była?
Przygotowania nie były jakieś bardzo długie i ciężkie, dosyć szybko przeszliśmy przez przygotowania. Później sama wyprawa nam zajęła około miesiąca czasu. No wiadomo, no jak to na wyprawie jest troszkę zawsze męczące. Męczące jest to, że też praktycznie codziennie żeśmy zmieniali miejsce zamieszkania, więc codziennie się trzeba było pakować, tak dzień, dzień po dniu, dzień po dniu. I nagle podróż staje się monotonią, że to codzienne <laughs> przemieszczanie zaczęło być troszkę monotonne i męczące. No ale tak naprawdę najbardziej dla mnie ciężkim etapem pracy nad filmem był montaż później tego filmu, bo po miesiącu zdjęć wraca się z dużą ilością materiału. I tak nagrywałem bardzo oszczędnie, bo wiedziałem, że sam będę ten film montował, więc jak już sam montuję, to wiem troszeczkę, co mam nagrywać i jak sobie nie nadkładać pracy, kręcąc za dużo. Więc wydaje mi się, że miałem około dwunastu godzin materiału. Niedużo, tak, no bardzo oszczędnie. Przebitki, jak robię przebitki, no to nie potrzebuję do przebitek ujęć dłuższych niż tam piętnaście dwadzieścia sekund. Około trzech Godzin miałem wywiadów z Szymonem i to dla mnie było najważniejsze, bo jak gdyby z wywiadów, które tam na miejscu przeprowadziłem, jak gdyby ułożyłem tą historię, że po prostu montując najpierw przesłuchałem wszystkie wypowiedzi Szymona i z tego jak gdyby ułożyłem narrację filmu, którą później jeszcze przykryłem przebitkami, żeby to pasowało. I mam też taką zasadę zazwyczaj, że jak robię film z takiego wyjazdu, no to w filmie, co się znajduje, to wszystko było zarejestrowane w trakcie wyjazdu, czyli wszystkie wypowiedzi Szymona, wszystkie ujęcia były zrobione na miejscu, nic żeśmy później nie dogrywali już po, po wyjeździe, po ekspedycji w Polsce.
I zdążyliście się też pewnie dobrze poznać, bo był to wasz wspólny pierwszy wyjazd i wasza możliwość poznania siebie i mówi się, że to właśnie na takich wyjazdach, a zwłaszcza tak wymagających, poznaje się drugiego człowieka. Jakie dzisiaj masz wrażenia po tych dniach tam spędzonych? Również z Szymonem, który jednak bieganiem się zajmuje, który bardzo się na tym zna, a z drugiej strony postanowił zrobić coś dla innych.
Z Szymonem właśnie nie mogę powiedzieć, no nie znałem się praktycznie wcale, oprócz tego, że tam byliśmy parę razy na, parę razy na kolach i raz do mnie przyjechał na weekend do Warszawy, więc nie znaliśmy się, co mi przy realizacji filmu zawsze odpowiada, bo po prostu jestem ciekaw takiej osoby i będąc z nim na miejscu, robiąc z nim wywiady, też po prostu sam go poznaję i sam jestem ciekaw paru rzeczy, więc to wychodzi bardzo naturalnie, tak? Nie muszę jak gdyby pytać o coś, co wiem, tylko sam jestem ciekaw i go, i go dopytuję. I też zawsze przy okazji takich dłuższych wyjazdów, ekspedycji właśnie trzydziestodniowych, gdzie jeszcze do tego dochodzi wysiłek fizyczny, no po prostu człowiek już nie ma siły zakładać jakiejś maski, więc zawsze już się poznaje osobę taką, jak ona jest naprawdę, tak? Po prostu już nie mamy, nie mamy siły nosić tych masek, po prostu jesteśmy zmęczeni i po prostu jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Więc też się bardzo dobrze poznaje człowieka, tak? No to my się z Szymonem bardzo dobrze poznaliśmy, tak? I też tak mam, do tej pory zrobiłem cztery filmy dokumentalne, dwa też o takim biegaczu Robercie Celińskim i też nie znałem go zupełnie, jadąc z nim na dwie wyprawy i mogę powiedzieć, że później po takim, po tych filmach się, no zostaje po prostu dobra znajomość i przyjaźń, tak? Także się też jakoś te znajomości przy okazji robienia filmów utrzymują później samoistnie, tak? Że to jest jakaś bliska relacja po prostu się tworzy.
Na ile wymagający ten film był dla ciebie jako dla filmowca? Pytam również w kontekście różnych filmów dokumentalnych. Całkiem niedawno, kilka miesięcy temu tutaj w Bydgoszczy odbyła się premiera filmu Pocztówki znad krawędzi, do którego to filmu zdjęcia zrobił nasz bydgoski operator Stanisław Cuska. Reżyserią zajęła się Natalia Koniarz. Nie wiem, czy widzieliście ten film, ale to jest rzeczywiście bardzo osobista historia. Ich historia, ich życia również, takiego związku, miłości, bycia razem, ale również realizacji filmu w trudnych warunkach. Więc zapytam ciebie z punktu widzenia filmowca, co było tutaj największym wyzwaniem od tej strony filmowej?
Pocztówki znad krawędzi, widziałem ten film. Świetne zdjęcia, bardzo mi się podobały zdjęcia. Rywalizowaliśmy z tym filmem na festiwalu górskim w Krakowie i przegraliśmy rywalizację, bo on zdobył tam chyba główną nagrodę.
W Zakopanem, choć w Zakopanem otrzymaliście nagrodę.
A, a tam wygraliśmy z nim. Ale w, w Zakopanem jakoś nie, nie, było, nie widziałem tego filmu, jakoś mi umknął.
To wracając do tego wątku realizacji i trudności dla ciebie, dla filmowca.
Nigdy dla mnie nie jest problemem jak gdyby realizacja zdjęć w trakcie ekspedycji, tak? Dla mnie to jest zawsze Wiem, że tego materiału będę miał za dużo, nigdy się o to nie martwię.
A nie martwiłeś się, nie wiem, o jakieś niebezpieczeństwa, kamerę, o Szymona, który no, miał różne momenty, wzloty, upadki, trudności. Jak właśnie od tej strony to wygląda?
Yy, znaczy tak, no to miałem, na pewno miałem obawy, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Tak ogólnie to jadąc tam na pewno miałem takie obawy, bo nie był pierwszy raz, jak byłem w Pakistanie, byłem kiedyś też w Islamabadzie i wtedy jak byłem, to się dowiedziałem, że w samym Islamabadzie już jak gdyby ogarnęli problem terroryzmu, ale dalej mają takie miejsca właśnie jak północna, zachodnia część Pakistanu, blisko granicy z Afganistanem, gdzie dalej jest niebezpiecznie, dalej talibowie przekraczają granicę i sami Pakistańczycy mają z tym problem i że tam jest niebezpiecznie. A jak później mi Szymon powiedział, gdzie ma zamiar startować, to, czyli w Chitral, czyli dokładnie w tym miejscu, o którym ja słyszałem, że tam jest najbardziej niebezpiecznie w Pakistanie. Więc miałem takie obawy o nasze bezpieczeństwo ze względu powiedzmy na talibów, którzy tam przekraczają tą górską granicę. Sprzęt się spisał ten, który zabraliśmy ze sobą z Polski. Nie zabraliśmy ze sobą drona i ze względu na mały budżet, jaki mieliśmy, ale też ze względów takich, że nie wiedzieliśmy, czy nam drona by nie, nie zabrali na przykład na, na granicy. I drona pożyczyliśmy na miejscu w Gilgit od kolegi naszego przewodnika i to był tani, malutki dron. Pożyczyliśmy go tylko na trzy dni i niestety od razu na samym początku drugiego dnia, gdy go mieliśmy, rozbił mi się ten dron. Straciłem kontakt z dronem nad Indusem. Po jakiejś półtorej godziny szukania udało nam się odnaleźć tego drona, ale był całkowicie rozbity. Więc jeśli chodzi o sprzęt, no to mieliśmy tutaj jak gdyby no, awarię drona. I w filmie jest parę ujęć z drona, ale to jest niestety głównie tylko z tego pierwszego dnia zdjęciowego, bo już później ten dron się nie, nie nadawał do, do, do latania. Z takich rzeczy jeszcze obaw, jakie miałem, no to też e, szukałem filmów, jak ta trasa wygląda i właściwie nigdzie nie ma filmów z tej trasy. Przeszukałem YouTube'a i praktycznie nie ma filmów, jak ta droga wygląda, którą Szymon planował przebiec. Więc to też jest jak gdyby ciekawe dla osób, które to oglądają, że tak naprawdę pierwszy raz na, na filmie, na jakikolwiek jakiś zarejestrowanym materiale wideo można zobaczyć, jak ta droga wygląda. No i się obawiałem bezpieczeństwa w ogóle pokonywania tej drogi, nawet nie tyle nawet co przez Szymona biegnąc, ale też przez, przeze mnie jadąc autem, tak? Bo ja jechałem tam autem, więc też mi bardzo zależało, żebyśmy mieli dobrego kierowcę. To Szymonowi o tym mówiłem wiele razy, że ja też mam rodzinę i po prostu boję się o tę podróż autem i że musimy mieć dobrego kierowcę i naprawdę udało nam się znaleźć bardzo dobrego, doświadczonego kierowcę, który tą trasę od dwudziestu lat pokonuje w tą i z powrotem, zna tam zakręty, zna ludzi, zna policjantów po drodze, więc też się czułem dzięki temu bezpiecznie.
Jak dzisiaj patrzysz jako twórca na tę historię?
No też długo się zastanawiałem przed wyjazdem, jak tą historię opowiedzieć, tak? No bo jest jakiś bohater, który gdzieś tam na drugim końcu świata biegnie sam po górach, a z drugiej strony są chore dzieci na oddziale onkologicznym w Warszawie. Szukałem pomysłu, jak to połączyć. Wpadłem na taki pomysł, może też nie będę jeszcze zdradzał dla tych, co nie widzieli, jak te dwa światy połączyć i z tego jestem zadowolony. Bardzo dużo pracy miałem nad montażem nad tym filmem i jak go zmontowałem i parę razy obejrzałem, później obejrzeliśmy go w kinie, jakoś tak do mnie doszło właściwie, że co nie było moim celem, ale tak wyszło jakoś, że ten bieg Szymona można porównać tak symbolicznie do, do choroby ogólnie onkologicznej, tak? Bo tak jak Szymon miał różne etapy tego biegu, od tej pewności, że mu się uda, po zwątpienia, po kryzysy i po nieprzewidziane sytuacje i po też niezrealizowaniu dokładnie tego, co, co chciał, no to ułożyło mi się tak, że po prostu ten bieg Szymona jest jakimś sposobem symbolicznym, pokazującym też, jak może wyglądać przechodzenie przez ciężką chorobę.
Szymon Makuch, bohater filmu KarakoRun. No to dzisiaj dla ciebie ta historia jest czym?
To jest w zasadzie no, nie tylko, że dobre wspomnienie, ale też jakby potwierdzenie tego, co, co robię i co będę robił, bo tych projektów mam jeszcze w głowie co najmniej kilka. Okej, może parę. Natomiast ja się strasznie cieszę, że, że dużo osób przychodzi do kina, że wyciągamy w ogóle ludzi do kina i, i cieszę się z tego, że możemy się z nimi spotkać i możemy z nimi porozmawiać później po, po tych seansach i z tego się bardzo cieszę. Ten film, ten obraz jest takim dowodem na to, że kurczę, fajnie robić te szalone rzeczy, wymyślać je gdzieś tam na przystankach tramwajowych i później je <laughs> realizować z takim właśnie rozmachem, że tak powiem.
Nie pierwszy twój bieg, przypomnijmy, zresztą mówiłeś o tym ostatnio w rozmowie, że wcześniej też biegałeś, dla innych również. Chciałabym zapytać o ten trochę bardzo nawet prywatny wątek twojej mamy. Przy okazji tego filmu możesz o tym coś opowiedzieć?
Tak, naturalnie. Moja mama, kiedy byłem w, w liceum, czyli miałem lat około piętnastu, szesnastu, przechodziła wtedy przez bardzo ciężką chorobę, czyli raka jelita grubego. Jej jelito zostało całkowicie wycięte i moja mamę dwa razy widziałem na stole operacyjnym, gdzie już była informacja, że nie wiadomo, czy ją zobaczymy wraz z moją siostrą i moim tatą następnego razu, że tak powiem, że to myślę, że bardzo mi się odcisnęło jakby też na, na, na tej mojej psychice i to poszukiwanie tego celu w bieganiu, myślę, że coraz bardziej do mnie dochodzi właśnie przez to doświadczenie onkologiczne mojej mamy na pewno. Przez to, że jej się udało, przez to, że niektórym się nie udaje. Może jest to jakaś moja walka z niesprawiedliwością na tym świecie, a też z-, znajduję w sobie taki argument, czy dochodzi do mnie taki głos właśnie, że jest to jakiś dług, ale nie potrafię powiedzieć czego, czy to jest wdzięczności, czy, czy czegoś takiego, co, co sprawia, że w momencie, kiedy wymyślam jakiś projekt taki bardzo właśnie ekstremalny, ultra gdzieś tam, czy to w Polsce, czy na świecie, to chcę zrobić coś dobrego, żeby nie robić tego tylko dla siebie.
Masz poczucie, że jesteś tutaj w spełnieniu na tej, na tym globie, na tej ziemi <laughs> z jakąś misją?
Tak, tak, tak. Ona mi towarzyszy od początku i dobrze się z nią czuję. Nie chciałbym, żeby ona była taka bardzo szalona, żeby co roku wymyślać jakiś projekt, żeby to było bardziej przemyślane. Robienie dobra jest we mnie, robienie różnicy na tym świecie jest we mnie i ja to manifestuję w taki sposób właśnie, w jaki możemy zobaczyć na ekranie.
Na ile ci ułatwiały, na ile ci pomagały głosy dzieci, które gdzieś tam cię wspierały, dzwoniły do ciebie?
To był niesamowity, to była niesamowita motywacja. To była motywacja, która Ja nie potrafię jej dobrze opisać nawet tak słowami, wiesz, ale w tych naprawdę takich bardzo ciężkich momentach fizycznych, takich kryzysów, które się pojawiały na tej trasie, to był to taki wiatr w plecy, taki chłód, gdzie jak jesteś na Saharze albo jesteś na pustyni, pcha. Ten taki wiaterek, który e, tak muska ci trochę właśnie twarz. To jest trudne do, do opisania.
Kryzysy fizyczne, o których wspominasz, a czy były kryzysy psychiczne?
Czy psychicznych? Ja jestem takim człowiekiem, że jak już coś robię, właśnie jak biegam, szczególnie jak mam taki dystans, to głowa jest rzeczywiście silna. Więc nawet jeżeli pojawiają się jakieś takie kryzysy fizyczne, to je potrafię dobrze sobie oszukać. Na przykład pamiętam, że jak się pojawił jakiś ból w nodze, to sobie szczypałem z całej siły dłoń, żeby przenieść sobie po prostu ból ze stopy na, na, na dłoń. Pomagało, tylko miałem całą później poranioną rękę, ale jakby głowa była na tyle twarda, na tyle mocna, że, że, że po prostu, żeby nie odpuszczać.
Adrian wspomniał, że jechaliście w duecie, plus oczywiście kierowca, a ktoś jeszcze był?
Tak. Tak, kierowca nazywał się Ali, a nasz przewodnik, zresztą, który ma tutaj rolę w tym filmie bardzo ważną na końcu, nazywał się Szabar.
Co dalej z tym filmem? Bo mamy pokaz bydgoski, wcześniej były pokazy w innych studyjnych kinach w całej Polsce.
Mhm. Tak.
Bardzo chcecie, żeby ten film był pokazywany w Polsce, ale żeby też się pojawił być może gdzieś na platformie.
Tak, na platformie na pewno. Teraz, tak jak właśnie mówiliśmy, chcemy wyciągać ludzi do kina. Chcemy, żeby ten film się pokazał też na festiwalach, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, bo ten temat jest bardzo jakby, no, międzynarodowy, jest ponad uniwersalny, dokładnie tak.
Uniwersalny, uniwersalny.
Zależy nam na festiwalach, zależy nam na pokazach w Polsce, zależy nam później na tym, żeby to się pokazało na platformie rzeczywiście jakiejś większej streamingowej.
Tym bardziej, że można cały czas pomagać, bo zebraliście pieniądze zarówno dla dzieciaków w Polsce chorych onkologicznie, trzydzieści tysięcy i około dwieście tysięcy dla dzieciaków w Pakistanie, tak?
Tak. Mhm. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. I tą misję zbierania dla Fundacji Herosi cały czas jakby promujemy i cały czas ona jest w toku. Nazywa się ona Zostań Herosem. Zrzutka jakby cały czas działa i to na naszych pokazach zawsze o tym mówimy, że owszem, my jakby zbieraliśmy te pieniądze na cel, wtedy na mikroskop śródoperacyjny, ale naszą misją jest dalej szerzyć jakby właśnie ideę tego, żeby promować tą zrzutkę dla herosów. Tak naprawdę wystarczy złotówkę wpłacić.
To jaki następny film razem robicie?
Na razie jeszcze mamy w planach, ja mam w planach kolejną wyprawę w Tadżykistanie. Pojedzie ze mną inny reżyser. Natomiast mam jeszcze plan, żeby pojechać do Nepalu i, i po prostu będę się zastanawiał, ponieważ Adrian był już paręnaście razy w Nepalu i go dobrze zna. I to jest dobry trop do tego, żebyśmy zrobili kolejny film.
Był taki rzeczywiście moment, kiedy chciałeś się poddać?
Nie. Nie było takiego momentu. W zasadzie nawet jak już nie spoilerując tego filmu, to ja się tak jakby tam poddałem rzeczywiście, ale jakby przekroczyłem tą granicę fizyczną i psychiczną.
Tak.
Była jedna zbiórka, była w trakcie biegu, gdzie Szymon ciężko pracował swoim biegiem i siłą fizyczną na, na, nad efekt tej zbiórki. I bardzo się namęczył i ta zbiórka przyniosła fajne efekty, a później jak gdyby ja miałem swój bieg, gdzie przez prawie rok czasu montowałem ten film i też się jak gdyby dużo z, z kolei swojego wysiłku to wsadziłem. I po prostu mamy z Szymonem nadzieję, że ten film będzie miał co najmniej równie tak dobre efekty, jeśli chodzi o zbiórkę, jak bieg Szymona.
Szymon Makuch, bohater dokumentu KarakoRun, a także reżyser Adrian Dmoch byli naszymi gośćmi. Oni tydzień temu pojawili się w Bydgoszczy w kinie Orzeł przy okazji promocji i pokazu specjalnego dokumentu KarakoRun. Ten film pokazywany będzie cały czas teraz i na festiwalach, i w kinach studyjnych w całej Polsce, a niebawem pojawi się również na jednej z platform streamingowych. Pomagać dzieciakom chorym na raka przy okazji tej produkcji można cały czas.
Dwie strony sztuki w Polskim Radiu P I K.